Pracownia Horu Art przedstawia Star Wars Nowa Era. Nowa Era przynosi nowe niebezpieczeństwa. Darth Nihil, Darth Talon, Darth Wyyrlok, Darth Malady, Darth Malevale, Darth Krayt, nowy imperator. Lecz każda era ma też swych bohaterów. Skywalker, Cade Skywalker, Wolf Sazen, Razy Tune, Shadow Veo. Oto bohaterowie Legacy. Wystąpili: Lektor pierwszy Horus, lektor drugi też Horus, lektor trzeci, a jak myślisz? Wykonanie? Wiadomo kto. Rysunki? Zdziwisz się. Komiksy Legacy. Muzyka? Mnie nie pytaj.